Witam Was serdecznie w kolejnym Wiedźminie dwójce. Idziemy dać się aresztować, moi drodzy. Cześć. Cześć. A to ci strażnicy? O matko. Mogłam się jednak napić tych eliksirów, co? Wyjąłeś dobry miecz, Geralt? Pokaż mi się. Tak. To jest nie fair. Tak ja mam to zrobić. Jak to niemożliwe w tym miejscu? Aha, wrogowie są w pobliżu. To niedobrze. To ci strażnicy? Cześć.
Nie wierzę, że to ty zabiłeś Foltesta.
Bo nie zabiłem.
Ale nagroda to nagroda. Nic osobistego. Jako zawodowiec na pewno dobrze mnie rozumiesz.
Jeszcze jeden gaduła.
O matka. Ach. Ach, tu trzeba się ruszać. Tu trzeba się ruszać.
Nie rozwalcie mu łba! Chcę mieć jakiś dowód!
Ach. Naprawdę. Tak będą wyglądały moje wędrówki po okolicy. Naprawdę. Smutne. Wyśmienite <laughs> nilfgaardzkie hajdawery. Wyśmienite nilfgaardzkie buty. A założę, bo fajne są. Wyśmienite nilfgaardzkie hajdawery.
O! Założę. I list gończy. List gończy za Geraltem z Rivii. Ogłasza się wszem i wobec, że Wiedźmin Geralt Riv z prowiniencji dopuścił się królobójstwa, zabijając Foltesta, króla Temerii. Jako morderca i zdrajca odsądzony zostaje od ognia. Za jego ujęcie przysługuje sowita nagroda, zaś połowę zapłaty dostanie ten, kto dostarczy jego głowę. Nagrodzone zostaną również wszelkie potwierdzone informacje o miejscu pobytu zbrodniarza. Uwaga! Wiedźmin jest uzbrojony i niebezpieczny. No, ci się przekonali o nim, o tym. O, zapiszemy grę. A co? Czyli albo gargulce, albo zołzy, które chcą mojej głowy. Super. Nie, ja nie chcę. Pójdę tędy. Nie pójdę tędy. Cholera. Tam jest skrzynia. Serio. To jak ja mam iść? Aha. No pozabijam ich. Bo ja tak właściwie nie rozumiem, co się wydarzyło tam, jak ja poszłam do tych żołnierzy. Na pewno nie ma przejścia? Żadnego? Jest. O, piesiołko! Cześć, piesiołko. Przestęp. Którego nie podniosę, bo jest w takim miejscu, że go nie podniosę, bo nie. Wiecie, co jest mega? Moja koleżanka będzie niedługo brała psa ze schroniska, który wygląda identycznie jak psy z Wiedźmina. Identycznie! I to jest po prostu <laughs> jak ten, jak zdobędę zdjęcie, to wam pokażę. No niech będzie tędy.
Chociaż, wiecie co? O! Ja bym zajrzała jeszcze w jedno miejsce. Wrócę się zaraz. Tam była skrzynia. Może uda mi się ją przeszukać niezauważoną. O! Gro. Tak? To tu? Nie. To było wcześniej. Lena zbierasz obowiązuje, nie? To nie było tutaj. To są gorgolce. Było tu. Ale ja was mordowałam dopiero co. Już też zrobię sobie przerwę na... Aj. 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 Zrobię sobie przerwę na napicie się eliksirów. O, <laughs> hi. Jestem przeciążona? Nie. Nie, wcale. Ten mogę wyrzucić. Dobra. Tam w skrzyni może być coś dobrego. Tu nie ma. Aha, to jest to, co wywaliłam. Dobra, idziemy stąd, idziemy stąd. Nie chcę się z nim bić. O, Dolan. Mały. Cześć. Fajnie, że macie imiona, a nie tylko temerski żołnierz. Schowaj miecz. Wejdź na górę. Znowu będziemy się gra ładować. I medytuj. Nie wiem, dlaczego mi kazało tam wczytać grę. Nie wiem, albo miałam za mało życia, albo jednak to nie do końca aresztowanie tak działa. To nie byli ci żołnierze, wiecie. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Próbuję jakoś zagadać tą animację, bo wycinanie tego w kółko... Jezu, i tak mnie to wkurza, że nie mogę tego przyspieszyć. Aj, aj. Tu nic nie ma, ale tu coś jest. I tak zapiszę grę. O matko.
I gdzie teraz? Którędy teraz? Kiwie. Kiwie. Nie ma to jak się dalej przeciążać. Okej. Tylko tędy możemy iść.
A pies z tobą tańcował.
Oj, schowaj mieczyk.
A pies z tobą tańcował.
Schowaj mieczyk.
Kłaniam się.
Mhm. Nie no, mogę podnieść. Dobrze. Mogę z wami pogadać?
Oj, piękny dziś dzień.
Witam.
Nic mi nie dacie.
Witam.
O! Spróbowałabym dojść do centrum miasta jakoś. A. Tu coś jest, tu coś jest, tu jest sprzedawca albo ktoś. Nie wiem. Ktoś tu jest. Cześć. Cześć.
Zgubiłeś tu co?
A! Chcę się spróbować na rękę.
Ty jesteś mocarny Numa?
Kto pyta?
Ktoś, kto chce sprawdzić, czy dali ci dobre przezwisko.
To przyjdź do cyrku i zobacz, jak rozpierdalam łańcuchy, co mnie nimi owijają.
W gębie to jesteś mocny.
No to wkurwiłeś mocarnego numę. Wykładaj forsę i dawaj łapsko.
Zabieraj te łapy. Zmierzmy się.
Zawsze byłem ciekawski.
To nie wygląda tak, jak powinno.
Mówią, że wiedźminy to silne chłopy. A w cyrku mógłbyś co najwyżej z klaunami po dupach się kopać. <laughs>
Ha. Ja myślę, że to oszukujesz.
Skalen Burdon mówił, że jesteś oszustem.
I uwierzyłeś jakiemuś śmierdzącemu kurduplowi.
Tobie nie wierzę. Taką siłę można mieć tylko po eliksirach.
Chędosz się. Sam jesteś napakowany eliksirami jak gówno muchami.
Do pojedynku stanąłem czysty, a ty naciągasz ludzi. Powinni cię nazwać kłamliwy Numa.
Powiedz jeszcze jedno słowo, a wepchnę ci je do gardła, tak że ci dupą wyjdzie.
Nie zdążysz.
Nie zdążysz. Bez głowy traci się koordynację ruchów.
No to pokaż, co potrafisz, mutancie.
No. Nie jesteś taki mocarny. Oj, to mi nie wyszło. Aj, o, ładnie.
Puszczaj, dosyć. Nie będę oszukiwał.
A więc oszukiwałeś. Dobrze, zapiszemy grę. Chodź.
Zgubiłeś tu co?
Spróbuję się z tobą jeszcze raz.
Chciałem zarobić parę orenów.
Z mocarnym numą możesz je tylko stracić.
Kradniesz?
Nie muszę. Rozpierdalam wszystkich na rękę. Chcesz się przekonać?
Zmierzmy się. Tym razem spróbujemy za maksymalną stawkę.
Zawsze byłem ciekawski.
No. Teraz to wygląda normalnie. Ciekawe, że będę mogła z nim jeszcze trochę się posiłować. Poza tym, to se zarobię kupę forsy.
Na cycki Melitele nikt mnie jeszcze nie pokonał.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
O.
Dam ci coś, żebyś nie rozpowiadał, żeś pokonał mocarnego Numę. Jak się dowiedzą, żem przegrał, wyrzucą mnie z cyrku. Mocarny Numa musi być niezwyciężony. Przyjmij to ode mnie i nie kłap dziobem.
Dzięki.
Jej! Co nam dałeś? Solidne, długie rękawice. Okej. Niech i tak będzie. Nowy etap zadania, czyli... Nie to. <laughs> O, zakończone. Powodzeniem. Nie ma mocnych. Zabójcy królów. Gdzie jest Triss Merigold? Zabójcy królów. Gdzie jest Triss... Nie, powracające wspomnienia. No. Co mi powiesz ciekawego?
Niech zgadnę.
Oto mocarny Numa, a ja jestem jego uczniem.
I masz uszy na szyi?
No i zepsułeś zabawę.
Mocarny Numa łamie karki bykom, zgina żelazne sztaby, zwycięża każdego. Numa!
Jego sekretem są grzybki i zioła wyhodowane w Ellander, zrywane o poranku przez dziewicze kapłanki. Teraz mogą być twoje za bardzo umiarkowaną cenę.
Bywaj. Nie chcę. Już i tak go pokonałam. Och, tak. Och, nie? Co tu się dzieje?
Teraz mi to mówicie? Nie pracuję z czarodziejkami. Wycofuję się.
O co chodzi? Będziecie się bić?
Kapituła zakazała pojedynków.
Nie możesz się tak po prostu wycofać z umowy. My też mamy swoje zobowiązania.
Zresztą wziąłeś już część pieniędzy.
I zamierzam je zatrzymać. Lepiej za mną nie idźcie.
Wiedźmin Geralt! Co za spotkanie!
Cześć!
Możemy porozmawiać?
Widziałam was we Flotsam.
Nie sądziłem, że się jeszcze spotkamy. A już na pewno nie tutaj.
Loc Muinne to intrygujące miejsce.
Zwłaszcza dla naukowców.
Potrzebujemy kogoś do ochrony ekspedycji.
A co to za ekspedycja?
Co to za ekspedycja?
Mamy niezbite dowody, że w Loc Muinne znajduje się pracownia Ebdarcheny.
I potrzebujemy zbrojnego do ochrony przed plugastwem w kanałach.
Szczegóły przedstawi ci nasza mocodawczyni.
Czarodziejka.
A co to za czarodziejka?
Znam się na potworach i czarodziejkach. Jak się nazywa ta wasza?
Przykro mi, ale dopóki nie zdecydujesz się do nas dołączyć, nie możemy ci zdradzić jej imienia.
W takim razie miło się gawędziło.
Okej.
Cynthia. Nazywa się Cynthia.
Cynthia. Naprawdę takie masz o niej wspomnienia? Przede wszystkim? Oj, Geralt, Geralt. <laughs> Kim jest Derenna?
Co Derhena robił w tym mieście?
Derhena.
Wszyscy słyszeli o jego klątwie 1000 dżinów, ale mało kto wie, że badał historię Loc Muinne. Interesował go zwłaszcza upadek Wranów. W swoich pamiętnikach umieścił wzmiankę o pozostawionych tu archiwach. Namierzyliśmy jego pracownię.
Wy?
Tak właściwie to czarodziejka.
Ale to my wiemy wszystko o Ebdarchenie.
Doktoryzowałem się z Ebdarcheny. Droga do pracowni prowadzi przez kanały.
Okej, ten eliksir, który mi wtedy daliście.
Pamiętacie eliksir, który dostałem od was we Flotsam?
Oczywiście. Jak idzie eksperyment? Były jakieś efekty uboczne?
Albo jakieś interakcje z innymi specyfikami?
Jak piję wódkę, to na języku rosną mi włosy.
<laughs> To chyba żart, co? Pomyślę o tym, moi drodzy. Przyjdę do was później.
Dołączę do was, jeśli się zdecyduję.
Gdzie was szukać?
Wyruszamy z krypty magów.
Jest pod tamtą wieżą.
Okej. Dobrze, zrobimy to zadanie jakoś przy okazji, moi drodzy. Widzę, że dzisiaj nie pójdę do Filipy, tylko zakręcę się i pozwiedzam. Felicja!
Jak? Zostałaś już czarodziejką?
To nie takie proste. Zaliczenia nie wystarczą. Ale Filippa Eilhart wezwała mnie tutaj na ważny egzamin, więc pewnie już wkrótce zostanę.
Egzamin?
To tajemnica, więc nawet nie wiem, jak się przygotować. Na wszelki wypadek wkuwam wszystko po trochu.
Powodzenia. Dalej mogę się zaopatrzyć u ciebie w eliksiry i zioła?
Przecież ciągle jestem studentką, co nie? Każdy grosz się przyda.
Okej. Pohandlujmy. Chcę ci sprzedać trochę śmieci. Zbroja Seltkirka. To sprzedaję, to sprzedaję. Nilfgaardzkie hajdawery również. Jakieś tam. O. To też mogę sprzedać. To zostaje. Mam jakieś rupiecie? Mam. Trofeum Zendriagi. Nie wiem, czy mam jakieś skarpy, na pewno mam. Skrabopająka to jest moje jedyne, więc nie sprzedaję. Okej. Masz coś ciekawego? Nic. Okej. Warto się tu rozejrzeć, co? To jest krypta magów. Okej.
Kłaniam się nisko.
Dobrze. Ale warto się rozejrzeć, zobaczyć, co gdzie jest. Prawda?
Jak tam sprawy stoją?
Jesteś bardzo nieuważny albo bardzo niegrzeczny. Myślałem, że spotkam kolegów z dawnych lat, pogadam, powspominam, ale wszyscy odwracają głowy i traktują mnie jak powietrze.
Czarodzieje nie słyną z uprzejmości.
Niemożliwe.
Mnie to mówisz? Wyrzucili mnie z Ban Ard pod byle pretekstem. Widać, za często wygrywałem z rektorem.
O!
Wszyscy o mnie zapomnieli i mam tego dość. Pozbywam się ksiąg i amuletów. Nie chcę mieć już nic wspólnego z czarodziejami.
Rzucę okiem, jeśli pozwolisz.
A rzucaj nawet parą oczu.
Zagrajmy w kości.
Chciałbym zagrać w kości.
Ze mną nie masz szans. Zmierzę się z tobą tylko wtedy, jeżeli wygrasz z tymi magami.
Okej, pomyślcie się o tym. Ale, chodź.
Masz coś na temat dzikiego gonu?
Jest coś w twoich zbiorach o dzikim gonie?
Lepiej się tym nie interesuj, bo to jeszcze nikomu na dobre nie wyszło.
Zaryzykuję. Muszę wiedzieć, dlaczego orszak upiorów porywa młodych ludzi. Co się z nimi potem dzieje?
Wiedza na ten temat nigdy nie została spisana, ale można ją posiąść.
Więc chcę ją posiąść.
W podziemiach Loc Muinne znajduje się miecz, który niegdyś należał do elfa ze świata równoległego.
Uuu.
Nikt go nie szukał?
Niektórzy magowie nadal go szukają. Miecz jest dobrze ukryty. Powiadają, że ten, kto go posiądzie, zrozumie dziki gon. Ale czy to prawda?
Okej. Bądź zdrów.
Wpadnij jeszcze kiedyś na partyjkę.
Ty, Cynthia, może coś wiesz o dzikim gonie? Szukam informacji o dzikim gonie.
Zbieram informacje na temat dzikiego gonu. Pomożesz mi?
Dziki gon, pędzący po niebie orszak upiorów dosiadających szkielety koni. Jego istnienie nie zostało dotychczas potwierdzone, jednakowoż nikt nie jest w stanie temu zaprzeczyć.
Jednakowoż?
No, tak, tyle przynajmniej zapamiętałam z wykładów.
Wyuczona formułka, tak? O. A może zmienimy fryzurę? To nie. Może wiewiórcza kita? Albo na elfią modłę. A, rozpuścimy włosy. No dobrze, może być i 50 orenów, no. Okej. Nie wyglądasz źle. No, wiecie, co akt trzeba zmieniać fryzurę, moi drodzy, a że wreszcie widać włosy, to... No, strażnicy. <laughs> Dziękuję. A ty co? Nie mogę z tobą pogadać, bo mnie strażnicy widzieli.
Słucham.
Jesteście tu w sprawie wojny z Henseltem?
Jesteście tu w sprawie wojny z Kaedwen.
Nie dopuścili nas do Natalisa, a Radowid odmówił spotkania. Skandal! Magowie nudzą tylko o swoim systemie doradców, ale i oni nie traktują nas poważnie. Może książę coś uzyska, ale nie wiem, czy wpuszczą go na obrady. Henselt protestował, reszta boi mu się sprzeciwić i w rezultacie oficjalnie nas tu nie ma.
Henselt nie może ingerować w wasze sprawy.
A kto mu zabroni? Rozpowiada, że książę chce zwolnić chłopów z pańszczyzny.
To straszne. Gorsze byłoby chyba tylko złamanie etykiety dworskiej.
Podpiszecie traktat?
Czarodzieje będą szczęśliwi, jeśli podpiszecie ich układ. Tylko kto miałby doradzać Vengerbergu?
Upierają się, że sami wyznaczą doradcę, ale nie sądzę, żeby Saskia się na to zgodziła.
Różnie może być.
Ta dziewczyna nikomu nie pozwoli sobą sterować. Obserwuję ją i widzę, jak wspaniale dowodzi armią.
Jeśli ktoś zdoła ją zmanipulować, zrobi się niebezpiecznie.
Nie rozumiem.
Tak, tylko głośno myślę.
Bywaj. Dobrze, moi drodzy, ja chyba będę kończyć na dzień dzisiejszy, wiecie?
Tylko się schowam przed strażnikami, la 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 la, takie ganianie dookoła słupa, wiecie, fajne rzeczy. O nie. Zostawcie mnie, ja jestem niewinna. Dobrze, moi drodzy. Dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nic w nim konkretnego nie zrobiłam, ale tak jest każdy początek w nowym miejscu. Tu też są ci łobuzy. Dobra. W kolejnym postaram się znaleźć karczmę i kogoś, kto nam zrobi zbroję. Dobrze. Trzymajcie się.